Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Duran i dzisiaj zapraszam Was do omówienia sobie trójkąta ekspozycji. A czym właściwie jest ten trójkąt ekspozycji? A niczym innym jak połączeniem trzech bardzo ważnych elementów fotografii, by miało to jakąś taką wspólną całość. A mianowicie czas, przysłona oraz I S O. Ale w ogóle zanim przejdziemy dalej, chciałbym Cię właśnie, widzu mój drogi, prosić, byś zasubskrybował mój kanał. Czerwony przycisk znajduje się na dole. Dla mnie jest to naprawdę coś niesamowitego. Pomagacie mi właśnie rozwijać ten kanał, a między innymi dostajecie w zamian, myślę, że bardzo fajne i ciekawe materiały. Ale tak na samym wstępie. Generalnie rzecz biorąc, od jakiegoś czasu zastanawiałem się w ogóle, w jaki sposób pokazać Wam, yy, na swój oczywiście sposób, pokazać Wam ten właśnie trójkąt ekspozycji. Długo się nad tym zastanawiałem, na względu na to, że naprawdę na YouTubie czy w internecie jest naprawdę bardzo duża ilość materiałów dotycząca właśnie tego tematu. Ale chciałbym Wam poniekąd to w taki naprawdę bardzo, bardzo, bardzo prosty sposób spróbować to wytłumaczyć. Tak jak Wam mówiłem już we wcześniejszym odcinku, większość z nas będzie chciało się operować na telefonie i aparacie. Ale czy w końcu podjęliście decyzję, jaki sprzęt w końcu wybrać? Tak samo w aparacie, jak i w telefonie znajdziemy właśnie ten trójkąt ekspozycji. A czym on tak właściwie jest? I właśnie od tego teraz zaczynamy. Zacznijmy może od przysłony. Czym jest w ogóle przysłona? Przysłona to jest generalnie regulowana część w obiektywie, która pozwala na zmniejszenie lub zwiększenie ilości światła wpadanego na matrycę. W tym przypadku posiadam tutaj obiektyw Canona pierwszej generacji dwadzieścia cztery siedemdziesiąt początkową przysłoną f dwa osiem. Co to właściwie znaczy? W tym przypadku tego obiektywu pełnym otwarciem przysłony jest wartość f dwa osiem, a maksymalnym dwadzieścia dwa. Czyli przy f dwa osiem mamy pełne otwarcie, a przy f dwadzieścia dwa niewielki punkcik, przez który właśnie wpada nam to światło. I teraz właśnie, jeżeli byśmy chcieli, żeby dany obiekt był ostry, a wszystko rozmyte, musimy sobie ustawić wartość najmniejszą, czyli powiedzmy te f dwa osiem w przypadku tak tego obiektywu. Ale jeżeli byśmy chcieli, żeby wszystko było ostre razem z nami, plus całe otoczenie, które znajduje się za nami, musimy ustawić sobie wyższą wartość przysłony, nawet powyżej f piętnaście, nawet dochodząc do f dwadzieścia. Oczywiście są obiektywy, które mają oczywiście dużo jaśniejsze światło, nawet do przysłony f jeden. Standardowe kitowe obiektywy to zazwyczaj są f cztery do pięć sześć. Spójrzmy na to nagranie. Regulując z lewej strony, zaczynając od czasu, zwiększamy lub zmniejszamy wartość potrzebnego nam naświetlania matrycy. Dzięki temu zwiększamy sobie szybkość robienia danego zdjęcia. I S O to jest nic innego jak cyfrowa symulacja światła właśnie na matrycę.
W miarę zwiększania wartości I S O Twoje zdjęcia będą się stawały coraz jaśniejsze. Ale przy małej wartości I S O Twoje zdjęcia będą niezaszumione. Im wyższa wartość I S O, wystąpi na zdjęciach tak zwany gradient, czyli tak zwane takie malutkie kropeczki, które będą widoczne na zdjęciach. To się nazywa właśnie szum. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w fotografii analogowej można było kupić kliszę na przykład o wartości sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset. Właśnie, czy w ogóle wiecie, co to była za wartość? A ta wartość to była nic innego jak właśnie I S O, czyli jasność tych zdjęć. Im wyższa wartość, tym więcej światła było w tych zdjęciach. Warto było właśnie dobrze się zaznajomić z tymi wartościami i przy okazji posiadać tak zwany miernik światła. Teraz pokażę Wam trzy zdjęcia, które zrobiłem z długim czasem naświetlania. Po czym zobaczycie kolejne trzy zdjęcia z bardzo krótkim czasem naświetlania. Dla porównania. Przy okazji warto pamiętać o tym, że trójkąt ekspozycji to są właśnie te trzy podstawowe elementy. Ale wiedzcie o tym, że właśnie te trzy podstawowe elementy mają bardzo ważną rolę w fotografii. Jednym elementem musimy regulować drugim. Czyli jeżeli chcielibyśmy zwiększyć sobie światło, ale nie mamy wystarczającej ilości czasu, będziemy musieli ten czas zredukować po to, żeby uzyskać właśnie odpowiednie zdjęcie. Później mamy też przysłonę. To właśnie też zależy, jakiego typu chcielibyśmy to zdjęcie uzyskać. Czy pierwszoplanowa postać ma być ostra, czy cały plan, który znajduje się za tą postacią, również powinien być w głębi ostrości. Dlatego też właśnie tak bardzo ważny jest dobór tych trzech parametrów, byśmy mogli w odpowiedni sposób sfotografować dany obiekt lub miejsce. Mam nadzieję, że materiały, które dla Was dzisiaj przygotowałem, się Wam spodobały i zostaniecie ze mną na dłużej. Zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, polajkujcie. Dziękuję pierwszym stu pięćdziesięciu subskrybentom. Do zobaczenia. Siema i cześć!